W czwartkowym poranku Radia Tok F M profesor Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, senator Koalicji Obywatelskiej. Panie ministrze, dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Szymon Hołownia zapowiedział, że po uchwale Sądu Najwyższego nie ma wątpliwości, kogo wybrał naród na prezydenta i stąd zwoła posiedzenie Zgromadzenia Narodowego w celu przyjęcia przysięgi od Karola Nawrockiego. To właściwa decyzja?
Ja myślę, że pan marszałek Hołownia kieruje się zasadą domniemania ważności wyborów. Natomiast moim obowiązkiem jest powiedzieć, że e, cała procedura wyboru obejmuje także uznanie ważności wyborów przez Sąd Najwyższy i ten krok no, nie został dopełniony ze względu na e, wadliwość e, Izby Kontroli Nadzwyczajnej, a także różne nieprawidłowości e, proceduralne, które wystąpiły w kontekście rozpoznawania protestów wyborczych.
Sąd Najwyższy stwierdził ważność wyborów, a pan powołał taki specjalny zespół śledczy, który ma nadzorować śledztwa prokuratorów rejonowych, tak, w sprawie nieprawidłowości. Prokuratorzy mają też przeliczyć głosy w prawie trzystu komisjach obwodowych. Ile to potrwa i ilu prokuratorów będzie w to zaangażowanych?
To jest kwestia najbliższych dni, tygodni, jeżeli chodzi o to przeliczenie. Ta liczba komisji obwodowych bierze się z analizy, która została przygotowana na zlecenie prokuratury przez pana profesora Hamana, ale także pośrednio przez pana profesora Toruja. On trochę inną metodologię przyjął, ale w pewnym sensie wnioski są dość podobne. Czyli żeby zweryfikować te komisje, w których dochodziło do tych wysokich czy wyższych anomalii wyborczych. W związku z tym, co się stało do tej pory, czyli z tym, że w tych kilkunastu komisjach, w których doszło do przeliczenia głosów, no wykazano albo odwrócenie głosów, albo dosypanie głosów na rzecz innego kandydata.
Mhm. To jeżeli chodzi o liczbę, bo pan teraz domaga się, czy zlecił przeliczenie głosów w prawie trzystu komisjach, ale w piśmie do Sądu Najwyższego najpierw domagał się pan od sądu przeprowadzenia oględzin kart do głosowania w tysiąc czterystu siedemdziesięciu dwóch obwodowych komisjach wyborczych. I to były komisje, które w swojej analizie uwzględnił doktor Krzysztof Kontek. Rozumiem, że teraz się pan z tego wycofuje i nie chce w tych tysiącu pięciuset komisjach liczyć głosów przez prokuratorów, bo ustalenia doktora Kontka zostały podważone.
To nie do końca jest tak. Doktor Kontek nie tylko przedstawił swoją analizę, ale także wysłał protest do Sądu Najwyższego. Prokuratura, prokurator generalny odniósł się do tego protestu, zarówno pana doktora Kontka, jak również pani Staniszkis, i postulował, aby to Sąd Najwyższy zlecił przeprowadzenie tego właśnie przeliczenia, skoro tego typu wątpliwości zostały wykazane. Kalendarz był następujący, że ten protest wpłynął jakoś w okolicach wtorku. Do środy mieliśmy czas na przedstawienie stanowiska i takie no trudno nie poprzeć takiego stanowiska, które było oparte na dość gruntownej analizie przedstawionej przez wyborcę. Natomiast te analizy, które zostały przygotowane przez profesora Hamana i profesora Toruja, Toruja wpłynęły dopiero w piątek. Tak naprawdę w piątek w ciągu dnia dowiedzieliśmy się, jakie jest stanowisko niezależnych ekspertów, no a dla prokuratury to jest wiążące, ponieważ no po to powołani zostali, zostali biegli, aby na tym się opierać w tym kontekście.
To jak rozumiem, prokuratorzy przeliczą te głosy w ciągu kilku, kilkunastu dni, tak, przed szóstego sierpnia.
No, zakładam, że, że no, dla opinii publicznej, dla wszystkich obywateli byłoby ważne, żeby zrobić to jak najszybciej.
No i co potem?
No i to może mieć znaczenie z punktu widzenia tej, tej funkcji, którą pełni prokuratura, jeżeli chodzi o proces wyborczy, a mianowicie artykuł siedemdziesiąty dziewiąty Kodeksu Wyborczego, który daje podstawę do e, przeliczania głosów, jest stosowany w kontekście podejrzenia popełnienia przestępstwa. Także to jest procedura odrębna jednak od procedury orzekania o ważności wyborów, ponieważ ma ona na celu wskazanie czy wychwycenie nieprawidłowości i ewentualnego przeprowadzenia śledztwa, być może postawienia zarzutów osobom, które dopuściły się.
No właśnie, czyli wskazania winnych, tak?
No jeżeli tacy winni się znajdą, bo, bo nie wiemy, tak naprawdę na tym etapie nie wiemy, czy to był element, czy to był efekt pomyłki, zlekceważenia obowiązków, z, z, zmęczenia, czy być może faktycznie było tak, że w niektórych komisjach ktoś intencjonalnie te głosy albo zamieniał, albo dosypywał.
Mhm. Czyli czy błąd ludzki, czy celowe fałszerstwo? Szef P K W Sylwester Marciniak mówił, mam nadzieję, że to wynika z ich niestaranności, a nie zorganizowanych jakichś działań.
Też mam, myślę, że jak każdy obywatel i każdy wyborca jestem też zainteresowany tym, żeby jednak ten system wyborczy był szczelny i żeby takie pomyłki zdarzały się tylko i wyłącznie w wyniku takiej zwyczajnej ludzkiej pomyłki. Natomiast ta cała analiza będzie też musiała prowadzić do innych skutków. Dzisiaj bardzo ładnie o tym mówi w wywiadzie dla Gazety Wyborczej pan profesor Mikołaj Cześnik, który wskazuje, no jakie elementy trzeba podjąć, żeby ten system wyborczy uszczelnić, czyli być może po, po powtórne liczenie głosów, zanim się ogłosi, być może wyrywkowe liczenie głosów w niektórych komisjach.
Działania trzeba podjąć.
I, i co ciekawe, ja o tym mówiłem w Izbie Kontroli, że na temat y, takich anomalii statystycznych i nieprawidłowości wyborczych są w ogóle specjalne raporty Komisji Weneckiej, także dla nas to jest na swój sposób nowe y, zdarzenie takie społeczno-polityczne, natomiast no, na świecie od, od lat y, pod tym kątem analizuje się wybory, jeśli wyniki odbiegają od jakiegoś przyjętego, y, od jakichś przyjętych reguł.
Pojawiły się zarzuty wobec pana, panie ministrze, że nie uznając Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, zwracał się pan do niej wysoki sądzie, a do neosędziów per panie czy pani sędzio. I w ogóle słyszę, że środowisko sędziowskie jest rozżalone, że pan swoją obecnością na posiedzeniu um, Izby legitymizował tę Izbę, że może nie powinien się pan tam pojawiać i dyskutować z neosędziami.
Ja myślę, że ze środowiskiem sędziowskim, tak szeroko pojętym, jest tak, że, że cokolwiek bym nie zrobił, to środowisko sędziowskie jest rozżalone z jakiegoś powodu. I to, ja, to jest jakby stała melodia wykonywania przeze mnie zadań jako jako ministra sprawiedliwości, pomimo tego wszystkiego, co jednak udało się zrobić i, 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 i tej zmiany, która jednak nastąpiła w sądownictwie.
Ale to zostawmy rozżalenie, a skupmy się na logice, bo jeżeli nie uznajemy tej izby, to dlaczego pan idzie na jej posiedzenie, a marszałek Hołownia czeka na jej uchwałę, żeby zakomunikować obywatelom, że zwołuje posiedzenie w związku z tym Zgromadzenia Narodowego, żeby przyjąć przysięgę Nawrockiego?
Natomiast tak. Panie redaktor, przede wszystkim pójście do Izby Kontroli było jedyną szansą, aby zmusić Izbę do refleksji nad wnioskiem o wyłączenie sędziów tej Izby. Proszę zauważyć, nas, no ale momencik, na początku złożyłem ten wniosek.
I co, udało się?
Izba przedstawiła dość kuriozalną dla mnie argumentację, że to, co się odbywa, to jest specjalne posiedzenie i ja już nie jestem uczestnikiem tego posiedzenia, że wcześniej byłem jako e, uczestnik postępowania, jako protesty, ale teraz już nie jestem, w związku z czym tego wniosku o wyłączenie nie mogę złożyć.
Mhm. No to bzdura oczywiście.
No i w związku z tym ten wniosek nie został rozpatrzony, co pokazało po raz kolejny wadliwość procedowania Izby, ale dla mnie myślę, że było ważne, że dwóch sędziów, którzy później przedstawili zdanie odrębne, na to wskazało. Tak? Pan sędzia Bosek i pan sędzia Żmij powiedzieli, no zaraz, no jak to? Absolutnie to jest element sprawiedliwości proceduralnej, żeby taki wniosek złożyć. Także moim zdaniem to było, to było ważne, żeby, żeby w pewnym sensie obnażyć też intencje. A po drugie, jeżeli obywatele przedstawiają protesty i jeżeli rolą prokuratora generalnego jest ustosunkowanie się do tych protestów, no to w tej sytuacji nie miałem innego forum niż, można powiedzieć, walka o te prawa obywatelskie wyrażone w artykule sto dwudziestym dziewiątym. I wiem, że to jest taki no, czasami wręcz bardzo trudny dylemat, co zrobić, ale myślę, że gdyby mnie tam nie było, to, to byłoby to takie po prostu proste pójście na rękę Izbie Kontroli Nadzwyczajnej na zasadzie, a nie ma, nie uczestniczył, to w związku z czym nie ma kłopotu, orzekamy po swojemu.
A czy aktywność Romana Giertycha pomogła, czy zaszkodziła tej sprawie? Bo Roman Giertych wzywał do zdecydowanych działań, do ponownego przeliczenia głosów w skali całego kraju, zaostrzył nastroje społeczne, szczególnie wśród wyborców Koalicji Obywatelskiej. I teraz część wyborców Koalicji Obywatelskiej może zostać z takim poczuciem zawodu, rozczarowania. PiS ukradł wybory, a rząd właściwie nic z tym nie zrobił.
Ja myślę, że Roman Giertych y, uruchomił wyobraźnię, że mogły być różne y, nieprawidłowości. Myślę, że to, y, że, y, i że być może to spowodowało jakieś różne dodatkowe działania, y, refleksje nad tym, że, że te nieprawidłowości może m, mogą być.
I że mógł być inny wynik.
No, te wszystkie analizy wykazały, że one faktycznie istniały, ale być może ich skala nie była aż tak, aż tak duża. Natomiast co do no, skutków politycznych, to i należy do tego grona, które publicznie nie ocenia osób, które należą do tej samej koalicji politycznej, do której ja należę.
To takie bezpieczne.
No ale uważam, że tak powinno być, jeżeli się gra w drużynie.
Jak pan ocenia działalność Państwowej Komisji Wyborczej? Bo Sylwester Marciniak polemizował i z panem, i z Jackiem Bilewiczem na tej wtorkowej rozprawie. Oczywiście ma do tego prawo, ale też kiedy podawał taką jedną z danych, to mylił się dość rażąco, bo powiedział, że takich przypadków, kiedy w drugiej turze kandydat uzyskuje mniej głosów niż w pierwszej, to w wyborach dziesięć lat temu było przeszło osiemdziesiąt pięć lat temu trzydzieści, a w tym roku dwadzieścia. Tyle, że komisji, gdzie doszło do tej sytuacji, że Trzaskowski lub Nawrocki wypadli gorzej w drugiej turze niż w pierwszej turze, jest łącznie dwieście czterdzieści trzy. Trzaskowski stracił w stu trzydziestu komisjach, a Nawrocki w stu trzynastu. Aż dziwne, że szef P K W no nie zdaje sobie sprawy z takiej oczywistości, o której wszyscy już trąbili na prawo i lewo.
Ja, ja myślę, że nie chciałbym tutaj wchodzić w ocenę tych czy innych słów. To była bardzo drugie, to było bardzo drugie, długie posiedzenie tej Izby Kontroli.
Trzy i pół godziny.
Tak jest. I, ty, i, ty, i tych pytań.
A to można ustać.
Tak, nie, no oczywiście, no, robiłem wszystko, co, co w mojej mocy. Natomiast powiem to, czego mi trochę jednak zabrakło w wystąpieniu Państwowej Komisji Wyborczej, no bo jednak sprawozdanie P K W, które zostało przedstawione szesnastego czerwca, to oficjalne sprawozdanie wymagane kodeksem wyborczym, mówi o tym, że orzeczenie w tej sprawie powinna wyda-, powinien wydać sąd, co do którego nie ma jakichkolwiek wątpliwości, którego skład nie budzi jakichkolwiek wątpliwości. I, no i to było oficjalne stanowisko Państwowej Komisji Wyborczej. Mam wrażenie, że to nie wybrzmiało na samym początku i w ogóle w wystąpieniu pana przewodniczącego Marciniaka. Tak? Także w zasadzie mam wrażenie, że jedynie prokurator generalny domagał się konsekwentnie tego, aby właśnie to ten sąd prawdziwy orzekał. A przecież była też w debacie publicznej się pojawiały takie, ja z jednej strony postulowałem, aby to była Izba, Izba Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, to by wymagało odpowiedniej decyzji równorzędnego składu Sądu Najwyższego, jeśli chodzi o wyłączenie y, Izby od orzekania, albo gdyby no, gdzieś pojawił się taki jednolity front y, i argumentacja w stosunku do prezydenta, żeby podpisał ustawę incydentalną i w ten sposób przeniósł całe orzekanie na rzecz piętnastu sędziów e, najstarszych stażem Sądu Najwyższego, to nie byłoby wątpliwości.
Mhm.
No i proszę zauważyć, no, w efekcie tego, tej całej sytuacji wchodzimy, w, e, wszystko na to wskazuje, w nową prezydenturę, która będzie no, gdzieś jak opierała się na jakimś takim no, kryzysie delikatnym, większym, mniejszym legitymizacji ze względu na nieprawidłowość tej procedury przed Sądem Najwyższym.
Wie pan, jaka będzie pańska przyszłość za dwanaście dni w rządzie, poza rządem?
Za dwanaście dni mamy piętnastego lipca.
piętnastego lipca.
Cóż, pracował będę dalej, mam nadzieję, w, w ministerstwie oraz w prokura- jako prokurator generalny.
Ma być rekonstrukcja. Czyli ma pan nadzieję, że pan zostaje w resorcie?
Znaczy, do tej pory nie było dyskusji z osobami władnymi czy decyzyjnymi na ten temat, czyli z panem premierem Tuskiem.
No to zapytam o późną jesień w takim razie, jeżeli założymy właśnie, że pan zostanie na stanowisku, bo Polska dostała od Komisji Europejskiej czas do listopada na uzdrowienie K R S u, na reformę postępowań dyscyplinarnych wobec sędziów, na zniesienie przepisów kagańcowych. Pan pojechał do Brukseli z mapą drogową i Bruksela na ładne oczy Dała Polsce środki z K P O czy z Funduszu Spójności. No ale teraz nie ma szans na uchwalenie tych wszystkich ustaw, zmian, nowelizacji. No i co?
Będę protestował przeciwko słowom na ładne oczy, ponieważ to by oznaczało, że się nic nie wydarzyło.
Znaczy były rozmaite próby, tylko były utrącane przez Andrzeja Dudę, nie?
No nie, ale pani, ale, tak, ale pani redaktor, no to co się wydarzyło, co dla Brukseli z punktu widzenia politycznego było fundamentalne, to przystąpienie Polski do Prokuratury Europejskiej.
No i zmiana podejścia, to pełna zgoda.
Nie, nie, ale momencik. Przystąpienie do Prokuratury Europejskiej to nie była deklaracja na piękne oczy, tylko było to uzupełnione deklaracją rządu o przystąpieniu, przyjęciem ustawy. Ustawa została podpisana przez prezydenta i osobiście brałem udział w otwarciu dwóch biur Prokuratury Europejskiej w Katowicach oraz w Warszawie. Dwa kolejne powstaną w Lublinie oraz w Gdańsku. W Prokuraturze Europejskiej pracuje obecnie ośmiu prokuratorów. Będziemy ogłaszali do końca lipca konkurs na szesnaście lat.
No wspaniale, panie ministrze, ale ja mówię o likwidacji Izby Kontroli Nadzwyczajnej, Sądu Najwyższego, zreformowaniu K R S-u, uporządkowaniu statusu neosędziów, w tym tych zasiadających w Sądzie Najwyższym.
Tak.
To wszystko Polska zobowiązała się, że zrobi. I to była ta mapa drogowa, którą pan przedstawił. Tak? Było wiadomo, że za prezydentury Andrzeja Dudy to się nie powiedzie, tak? I była dobra wola, wola ze strony Komisji Europejskiej. Było oczekiwanie, no oczywiście na zmianę w Pałacu Prezydenckim, także ze strony resortu sprawiedliwości.
Oczywiście.
Ja wiem, że wkraczamy nie na kwestie prawne, tylko polityczne, ale od tego nie uciekniemy, bo pan jest teraz e, także w tym obszarze politycznym przecież e, aktywny. No i tego się nie uda zrobić z Karolem Nawrockim.
Tak, tylko że zwracam uwagę, że Krajowy Plan Odbudowy i jego uruchomienie zostało uzależnione od bezpieczeństwa środków unijnych i dzięki i po to jest Prokuratura Europejska. Po drugie, to co było bardzo ważne dla Komisji Europejskiej, to zdjęcie takiego ciężaru odpowiedzialności dyscyplinarnej, która wisi nad sędziami i to też się udało zrobić. I wreszcie, żebyśmy zmienili różne stanowiska, jeżeli chodzi o kwestionowanie prawa unijnego, to też się udało zrobić. Polska przestrzega prawa unijnego. Natomiast jeśli chodzi o te inne kwestie, to była to część tak zwanego planu działania, który był związany z artykułem siódmym, czyli z procedurą systemowego naruszenia praworządności.
Mhm.
No i teraz oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że okoliczności polityczne się zmieniły, natomiast to nie znosi obowiązku dalszego działania i przedkładania ustaw i ich przyjmowania, które dotyczą niezależności sądownictwa. Priorytetem, e,
A jeżeli nie uda się zmienić ustawy o Sądzie Najwyższym i o ustroju sądów powszechnych, to czego się pan spodziewa ze strony komisji?
priorytetem na tym etapie jest doprowadzenie do tego, aby Krajowa Rada Sądownictwa stała się prawdziwie niezależnym, konstytucyjnym organem. Szczęśliwie kadencja obecnej Krajowej Rady Sądownictwa, jeżeli tak możemy mówić o tym organie, kończy się w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i myślę, że prezydentowi Nawrockiemu powinno zależeć na tym, żeby jednak zdjąć z polityków ten ciężar wyboru członków Krajowej Rady Sądownictwa. Jeżeli chodzi o pozostałe ustawy, to e, przygotowujemy to z tego całego pakietu ustaw, które były do tej pory przyjęte. Chcemy te ustawy podzielić na części. Nie, jedna część będzie dotyczyła samorządu sędziowskiego, inna będzie dotyczyła odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów, jeszcze inna będzie dotyczyła statusu sędziów oraz Sądu Najwyższego i po prostu będziemy dążyli do uchwalenia tych ustaw.
Mhm. A pan prezydent pewnie będzie je wetował. Szymon Hołownia chce obsadzać wakaty w Trybunale Konstytucyjnym. Do tej pory państwo tego nie robili. Chcieli też wprowadzić zmiany. Dwie ustawy o Trybunale i wprowadzające przepisy o Trybunale zostały zawetowane przez, odesłane do Trybunału chyba przez Andrzeja Duda, ale to na jedno wychodzi. Pan by był za tym, żeby obsadzać wakaty w Trybunale?
Ja myślę, że jest to koncepcja godna rozważenia, natomiast powstaje pytanie, czy problemem w Trybunale jest, są faktycznie wakaty, czy też w ogóle kryzys Trybunału jako, jako takiego.
No tutaj chyba jest zgoda, tak, że ten kryzys jest.
Tak, i tutaj ja myślę, że, że nad tym trzeba się poważnie zastanowić, też popatrzeć na kalendarz, kiedy miałoby to nastąpić, bo myślę, że żeby ta, to działanie miało sens, to musi to po pierwsze odbywać się na zasadzie takiej pakietowej, czyli dotyczyć wszystkich miejsc nieobsadzonych w Trybunale, a po drugie w sposób maksymalnie taki transparentny, przejrzysty, żeby wybrać do Trybunału tych prawników, którzy budzą absolutnie pełne, powszechne, publiczne zaufanie.
A pamięta pan, jak tłumaczono to, że te wakaty nie są obsadzane, że gdyby były obsadzane, to by się legitymizowało ten Trybunał Konstytucyjny w kryzysie?
Zdaję sobie sprawę z takiej argumentacji.
Profesor Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, prokurator generalny i senator Koalicji Obywatelskiej. Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.